Jak to schudnąć? Zazwyczaj osoby rozkminiają właśnie ten temat, czyli jak mam zrobić, żeby schudnąć, a ja mam na odwrót. Co mam zrobić, żeby przytyć? Niby się to wydaje proste, wystarczy jeść. No ale tak nie do końca. Jakieś siedem lat temu ćwiczyłem, liczyłem kalorie i tak dalej, i tak dalej i się naprawdę dobrze czułem. Zastanawiam się teraz, czy do tego nie wrócić. Brakuje mi jednak trochę motywacji i zastanawiam się, czy nie zmotywować się tym, żeby dodawać takie materiały właśnie na mój YouTube'owy kanał. Dajcie znać, co wy o tym uważacie. Czy chcielibyście, żebym przeplatał co jakiś czas właśnie materiały wideo związane z motocyklami, jak i z tematem, powiedzmy, moich postępów w odżywianiu, czyli siłownia plus jakaś dieta, no i pokazywał wam efekty, czy uda mi się przytyć. Możecie dać znać w komentarzu, co o tym myślicie. Jeśli będzie jakaś część osób na tak, to być może rozpoczniemy taką małą serię. A ty bardziej zmagasz się z tematem jak schudnąć, czy jak przytyć? Zostaw komentarz.